Dzień dobry wieczór, z tej strony Gubal, zapraszam Was do oglądania następnego odcinka. Dzisiaj już schodzimy do piwnic. Runa Ort na starcie. No i tak, biorąc nauczkę z poprzedniego odcinka, to może trochę bezpieczniej będziemy sobie chodzić po tym piekle. Jeszcze żyjesz? O kurde, jaki twardzie. Hmm, co my, jak my to dzisiaj ugryziemy? No, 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 miałem ostrożnie grać, a znowu robię to samo. O, no powiem wam, że pierwszy akt to była taka sielanka, teraz już zaczyna się naprawdę yy, <clears throat> ta yy, wartościowsza część piekła. Najemnik pada jak nie powiem co. Jasiu, syn mi rozrabia.
Ci, ci.
O, się synalek rozgadał. Ach, ominąłem. <laughs> Dobra. Many nie mamy, to było bardzo... To było bardzo ostrożne. <laughs> e, musimy zacząć zbierać z powrotem no, miksturę pełnego wzmocnienia.
Chociaż.
Musimy sobie jakiś staczek fajnie nazbierać. Tutaj się wycofamy, nie chcemy na starcie od nich dostać. No, ho, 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 ho. Właśnie tego nie chcemy. Takie rzeczy my, takie rzeczy my chcemy uniknąć. Dobra, jego zabijemy na starcie, bo najwięcej obrażeń będzie bił.
Nie.
Nikt mi w domu nie pomaga.
Jasiu.
Całe szczęście, że mam tą zbroję z kości. Znaczy, nie zbroję, tylko więzienie z kości. Eee, super leczenia. Many wzięliśmy. No i co? I my się tutaj bawimy dalej. Oho. No spokojnie. Przestańmy się śpieszyć, bo wtedy nam to wyjdzie. Gdzie ty jesteś? Chodź, pokaż się. Gdzie on uciekł? Mamy, mamy, że tak powiem, ścianę. O kurde, szybko ją roznieśli. Dobra. O, ho, ho. <laughs> No nie powiem. Zaczyna się robić bardzo fajnie. Nie ruszyliśmy się praktycznie z miejsca, a już yy, cały plecak many zużyliśmy. Ech, dobra, ogarnęliśmy w końcu ten syf. Za bardzo się skupiać nie trzeba było. Ale mimo wszystko, jakbym tutaj wskoczył właśnie w taki sposób, to by, by, to by się to skończyło bardzo nieciekawie. Tutaj kolejna elita. No nie, to jednak nie są elity.
Ach, dobra. Jakoś to będzie. No, sami widzicie, że najemnik to y, jedynie to jest wyciągarka pieniędzy. Nic innego by mi tutaj ciekawszego nie zrobił. Mana, mana, mana. Leczenia, mana, leczenia. I rękawice sprawdzimy. No niestety. Dodajmy sobie wyobrażenia. Już niestety nie wycofamy sobie. Jak zwykle nie ma drugiego slota. Zobaczmy, co tutaj było. Jest cisza. Tutaj jeszcze jakiś niedobitek się pojawił. Niedobitek leży. My tutaj chyba powinniśmy się kierować chyba właśnie w tą stronę. I tutaj będzie przejście właśnie. I teraz... To jest drugi poziom, to jeszcze. Oni mają chyba jakąś odporność na ogień. <clears throat> Bo coś bardzo mało im robi wybuch zwłok. Mamy trzeci poziom. I teraz tutaj wystarczy iść na lewo, do góry i na lewo. Dobra, tutaj zablokujemy w drzwiach. Może tak by było łatwiej. Jeszcze chłopak żyje. Dobra, już jest martwy. E, many, super leczenia, wzmocnienia, super leczenia i many. I lecimy sobie dalej. Co my tutaj mamy? Kapliczka many. No to zabijemy jego. Weźmiemy sobie kapliczkę i ruszamy dalej.
No będziemy czyścić, tu są ciasne pomieszczenia, no to musicie to zrozumieć. Muszę częściej rzucać e, tą klątwę. Wow. Tutaj idzie dość spora ekipa. Prawdopodobnie i tak się będę musiał wrócić do miasta po manę. A, mana, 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 mana. Dobra, jeszcze coś tam many mamy. Hmm. W złym miejscu postawione.
Za mało many.
O, no my chyba z dziesięć minut <laughs> będziemy tutaj e, siedzieć jak nic. Przecież tam widziałem jeszcze kilka elit. O, o właśnie, tego pana widziałem. Jeszcze dwie butelki many mamy. To powinno nam starczyć. Chłopak leży. Dobra, wrócimy się do sklepu, że tak to określę. Przyzwiemy sobie golema. Ech, nic do
Witam.
To wielki zaszczyt, że mogę ci służyć.
sprzedania nie mamy, prawda? Nie, nic nie wzięliśmy. Dobra, myślę, że sobie tak zostawimy.
Czołem.
Klucze mamy. Musimy sobie kupić e, inty, identyfikację. Zawsze miałem problemy z tym wysłowieniem się.
To jeszcze raz. Identyfikacja. Ide... No nie mogę, nie mogę. Identy... A nieważne.
Czego? Zbliż się i zacznijmy handel.
Nie umiem tego wysłowić i tyle. No. <laughs> Taki ze mnie cwaniak. Z shiftem. O. Identyfikacja. Dobra, nie, niech se będzie. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. O, to to umiem, nie? <laughs> Ale jednego słowa wypowiedzieć nie umiem i tyle. A, to jak ma błyskawicę, to teraz zaraz nam to spali. O, no chyba, że umrze. A, <laughs> dobry wybuch nigdy nie jest zły. Nie bój się, o, zabiję cię tu. Eee, co to jest? Krakenia kusza. Muszla. To to yy, drogo zejdzie. Mana, mana. Leczenia więcej nam nie potrzeba. Nie, weźmiemy sobie jedną z leczenia.
Jestem przeciążony.
A, nie weźmiemy. No to mówi się trudno. Eee, sprawdzimy tylko, czy tutaj nie ma... Nie ma. Ognisto okiego.
Potrzebuję many.
Kurde, szkoda mi czasu na takie pojedyncze bicia. Ale widzę, że tutaj nic lepszego nie wymyślę. Tam jeden gdzieś się kręci. Chciałbym wiedzieć, dlaczego czasami, o, czemu jest tak spowolniony.
Dobra, leżą. Portal włączony. Golem przyzwany.
Nie mogę nieść więcej.
Mamy piętnaście minut nagrywania. To jeszcze jedną odnogę powinniśmy sobie zrobić. Wyważony topór eteryczny to nic warte nie będzie. Weźmiemy sobie many więcej, jedną leczenia weźmiemy na wszelki wypadek. I lecimy dalej.
To fantastyczne.
<clears throat> A, weźmiemy sobie W P K.
Szkoda, że nie mam czasu, by zbadać ten dziwny wymiar.
E, ogólnie za dużo W P ków nie pozbieraliśmy, ale to, to, to taki jest już taki urok drugiego aktu, że tutaj za dużo W P ków nam nie jest potrzebne. E, to nie wiem, czy było za mądre. Tutaj na pewno bez golema to ja nie chcę stać. Już wolę zrezygnować. E, tak powiem, wolę zrezygnować e, z spowolnienia, zwiększenia obrażeń, a golema im dać na zakąskę. O, tutaj to jest opętany, to on nie dostanie. Dodatkową bufkę. Jeszcze tutaj żyją chłopaki. Jego możemy zabić, bo mnie denerwuje. Dajmy ci golema. Na niego niestety nie zarzucimy żadnej klątwy zwiększenia obrażeń, nic takiego, bo to jest opętana istota, jest niewrażliwe na klątwy. Ale możemy sobie zabić duszki w sumie, nie pomyślałem o tym. A jak zabijemy sobie duszki, to możemy na nich bum, bum, bum i zawsze to coś przyspieszy, ale opętana istota niestety ma bardzo dużo życia. I zanim go zatłuczemy, to sami widzicie, ile to mija. Eee, czy macie tutaj coś ciekawego dla mnie? Nie. No to idziemy dalej. A tutaj sobie wezmę many i kasiorę. Shamshir to nie. Zbroja turniejowa też nie. Tutaj się możemy teleportować. I teraz w sumie za bardzo nie wiem, co zrobić.
No właśnie. I tutaj chyba muszę zrobić tak. Cholera. Dobra, ogarnęliśmy to. No właśnie duchy mają spalenie many i, i to, to było najbardziej straszne. Tutaj musimy się wycofać, a my to zrobimy w taki sposób, w taki sposób i wszystko jest ogarnięte. Mana, mana. E, tutaj im damy golema. O, przyszli. Może kogoś tam jeszcze przyprowadzicie. O, jak fajnie. Ściągnął do siebie kumpli. No i nie będziemy musieli tam wchodzić. To było piękne. Cyk. Katowski miecz, mana, mana. Eee. O kurde, zużyliśmy już dwie. Ale grubo. <clears throat> O, tak sobie zrobimy. Ładnie poukładane. Golema przyzywamy. Biegniemy dalej. O, tutaj się duszki zbierają. Niech się w ładnej linii ułożą. Dobra.
Potrzebuję.
Jeszcze jakieś tam duszki są? Nie. Tego sobie ciaśniemy. No tutaj jednego zabijemy i chyba reszta powinna tak... A nie, jeszcze żyją.
Za mało many.
Jeszcze żyją, no nie, no nie. Jeszcze żyją. Ten jeszcze połowę życia, proszę bardzo. Hmm, nie będziemy zużywać teleportu, nie ma po co.
Wiem, duchy nie powinno się zabijać nad tą przepaścią, bo inaczej itemy nie lecą, ale nie martwię się o itemy i tak wiem, że nic ciekawego by nie poleciało, jedynie może jakaś butelka many i to wszystko. O, dokończymy sobie tą odnogę. Jak nie trafimy na demonologa, to po prostu... No, po prostu yy, w następnym odcinku zaczniemy sobie kolejną odnogę. O, uciekamy. <laughs> Aj, odporność na ogień siedemdziesiąt pięć, nie? No, jeszcze trafię. Mana nam się skończyła. Dobra, trochę się pobawiłem. Że tak to określę, koniec tej zabawy. Właśnie, muszę pamiętać o tej klątwie, żeby ją używać. Po coś w końcu ją mam. Tutaj dwóch yy, naraz, no prawie złapaliśmy. Może bliżej trochę podejdzie. Klątwę mu rzucimy. Szybciej zginie. Mamy trzy butelki many, już dwie. Że tak powiem, już jedną. Tutaj nie ma żadnej elity. Oj, oj, oj. Ja tak powiem, szybko prze, przepenetruję te tutaj, co tu jest, wszystko wężone. Korona, coś tu kasy. I spadamy stąd. Juhu! Dobra. To ja wam dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia. Dzisiaj będzie troszeczkę później odcinek wrzucony, ale no cóż, zdarza się. Pamiętaj zostawić łapkę w górę, subskrypcję. Na razie.